Siema. Pewnie się zastanawiacie, na jakim serwerze jestem. Powracam na ten serwer po dwóch miesiącu. No wy już wiecie, tutaj jest mój domek. Tam jest domek takiego, co nie nagrywaliśmy z nim. Tu to jest domek Artura. To we wrześniu z nim nie miałem domek budować, ale porzuciliśmy. We wrześniu, a mam, no to dwa miesiące minęły. To jest mój domek. No mój domek piękny. Guzik jakiś. No. I tutaj jest mój magazyn. I ja bym chciał zrobić dzisiaj jedną rzecz. Mm, na przykład y, wam pokazać jedną rzecz. To jest to babudziarka. A czekaj, to trzeba skopać w ogóle i dać tutaj, bo tutaj trzcina się zbiera. Przepraszam, że jak ktoś mnie nie rozumie, ale chyba napisy dodam. Chyba już jak wy to oglądacie, są napisy. I enchant bym chciał zrobić mega na max level. Ale bym musiał tyle krów. O, tu, tutaj są krowy. Siema. Dero. Oczywiście nie wybijam wszystkich, nie? Oj. Miałem nie wybić wszy- Tu już zabiję to ostatnie. Trzy skóry. To, jest, to są trzy książki. Ale, ale mam katar, przepraszam, że ja tak co chwilę będę robił, ale mega katar mam. Ogólnie. Idę w ogóle wam pokazać mój sklep. No o nim sobie zapomnieliście. Kurczaczek. Oj, już mnie zlagnęło. Domek nie za fajny, nie za ładny, pięć diamenty. No sobie poczytajcie. Ja sobie, wy sobie poczytajcie. Nic nie zrobiłem.
No to nas. Dobra, już na pewno to przeczytaliście, bo to robiłem pół godziny. Żartuję, nie pół godziny, nie akurat. Dobra, ja poubijam trochę yy, krówek i widzimy się za chwilę. No, nafarmiłem dwa staki sobie. I będę mieć w końcu enchant na trzydziesty level. W końcu będę mieć enchantowane rzeczy, a nie, no jak widzicie. I ogólnie bym zrobił w jakiś, bo ten server przywracam, będę nim grał często i przywrócę i zrobiłbym trading hall. To można się tradować z, vil, z villagerami. dziewiętnaście książek, a ja nie mam drewna. Nie mam drewna. Możesz, ja. Tutaj też nie ma. Nie ma drewna. Ja ogarnę. I tak ten domek miał już zniknąć dwa miesiące temu. To craftujemy. Ty, na stówę nie wystarczy. I trzciny. Sześć. No sześć tylko będę mieć. To trzeba usunąć. Już nie jest najgorzej. No, widzimy się za chwilę. Robiłem tego tak dużo. To jest na trzydzieści. Czemu to nie jest na trzydziesty level? No, mam robić na trzydziesty level. A nie, bo to tak? Blat. Teraz jest na trzydziesty level. Ja nie mam levela. Trudno. Mm. Tak skór, dużo mi mega skóry zostało.
Mm, ten liście tutaj nie wiem, czemu on jest rozwalony. To. To ja idę sobie level nafarmić i widzimy się za chwilę. Kurde, czekaj, bo się oplułem. Widziu, czekaj. Mam trzydziesty szósty level, idę enchantować. Chociaż mieczyk, a ja nie mam nawet lapisu. Dla żuli. Ja pierdolę. Nie mam lazurytu. Wszystko w tej skrzynce. Cała nadzieja jest w tej skrzynce. Możesz, ja pierd... Super. To było tutaj od zawsze. Możecie sobie obejrzeć pozostałe odcinki, że to tam zawsze było. Jak mi nie wierzycie serio, to tam zawsze było. Ja nie chcę odrzutu. No to sobie klatę enchantuję. Mogę jeszcze jedną. Dobra, nie jest najgorzej. Dobra, to by było na tyle. Na razie.